Mhm. Czy, czy robić na, czy na tych zdjęciach e, robić opisy, ym, czy bardziej opis w poście, a zdjęcie takie jakie jest?
Mhm, pytaj, pytaj. My robimy trzy formy postów teraz.
Mhm.
Jest miniaturka, y, pigułka wideo, czyli minutowa porcja kontentu wideo, która na Instagramie jest.
Mhm.
Jest post cytatowy, czy cytat myśl i poniżej jest artykuł do tego rozszerzający, co rozumiemy przez ten cytat.
Mhm. Mhm. Okej.
I trzecia kategoria postów są posty ze zdjęciem, bez tekstu, ale każdy jest historią poniżej.
Okej.
Czyli to, co my sobie testujemy, u nas to wychodzi, że tak to powinno wyglądać, to są pigułki wiedzy minutowe.
Mhm. Mhm. Rozumiem.
Są zdjęcia, ale również są te cytaty z, czy proste grafiki z myślą.
Mhm. Okej.
No to się sprawdza, więc u Was widziałbym podobnie. Czyli albo jest Twoja wypowiedź, która raz będzie zaproszeniem, hej, jest wydarzenie piętnastego maja, przyjdźcie.
Mhm. Mhm.
I to będzie jeden z pięciu postów wideo, ale cztery pozostałe powinny być postami, gdzie mówisz już jakąś porcję mikrowartości dla odbiorcy.
Mhm. Mhm.
Czyli na ostatnim wydarzeniu nauczyłem się tego, że aby robić to, trzeba robić to, to, to i to, i to, i to.
Mhm.
I to jest lekcja, którą wzięłam od naszej prelegentki Agaty Kowalskiej.
Okej, rozumiem.
To jest jedna rzecz.
Mhm.
Druga, jeżeli masz zdjęcia z konferencji, to one mogą podobnie wyglądać jak to, twoje zdjęcie z prelegentką, ale żeby z tego więcej wyciskać jeszcze, to piszesz artykuł do tego i ta sama porcja może polecieć na Facebook.
Mhm. Mhm. Okej.
I mamy większy porządek. U Ciebie jest duży chaos i bałagan.
Mhm. Pierwszy mój wyraz był chaos, uporządkujący.
Tak, powrzucacie cokolwiek, nie wiadomo jak to w ogóle rozumieć i w tym przekazie nie prowadzi się do jednego miejsca.
Mhm, okej. Rozumiem. Dobra.
A jednym miejscem powinna być albo strona wydarzenia, czy, tej, czy konferencji, czy Twojego projektu, albo główny materiał, jaki chcesz promować.
Mhm.
Czyli jeśli Waszym celem w tym tygodniu jest promocja yy, prelegenta kolejnej edycji, to każde Wasze działania powinny kierować do materiału wideo z tym gościem.
Mhm.
Czyli jeśli Osman jest gościem kolejnej konferencji u Was, to robisz wcześniej z nim wywiad w formie live'a na przykład.
Mhm. Mhm.
Nagranie leci na YouTube, czy na Facebook też może być i tam kierujesz ruch i w tym materiale mówisz, że przyjdź na kolejną edycję, jeśli ten prelegent Ci pasuje.
Okej.
Czyli masz ludzi, którzy...
To po części ruszyłyśmy, ale nie do końca, wiesz, wydaje mi się, że nie mogłam zrobić tego złączenia w to jedno, nie obrazowo.
No. Bo u Ciebie jest dużo takich rozsianych aktywności.
Rozumiem. Tak, tak, masz rację. Mhm.
A to, co widzę też u siebie, jak rozmawiam z Tobą, to, że u nas jest większy porządek.
Mhm.
Wbrew pozorom, czyli jest dużo aktywności, ale jest porządek, jest jeden kierunek działania. Czyli wszystko rozpoczyna się od naszego wideo na YouTubie.
Mhm.
Z tego jest pigułka wiedzy na Instagram. Z tego jest artykuł, z tego jest cytat.
Mhm.
I to się rozchodzi w dół.
Rozumiem.
Nie ma takich przypadkowych, dziwnych działań. I dzięki czemu jak masz procedurę, strukturę, to możesz za każdym razem w sposób powtarzalny to robić.
Mhm.
I działania Twoich koleżanek, które są takie, takie przypadkowe trochę, mogą wspierać te główne aktywności, a nie bazować na nim, bo chodzi o to, żebyś skupiła uwagę i spojrzenie Twoich potencjalnych uczestników w jednym miejscu.
Mhm. Okej. Mhm. Mhm.
Macie pójść do tego miejsca, to będzie Twoim miejscem głównym komunikacji, albo strona internetowa, albo Twój Facebook, albo YouTube, ale jedno miejsce jest główne, a pozostałe są satelitami.
Mhm. Mhm.
Czyli po pierwsze robimy porządki, idziemy w jedną stronę i z większą miłością podchodzimy do materiałów zrobionych na tym wydarzeniu.
Dobra, mam to. Mhm. Mhm.
Czyli jeśli masz pięćset zdjęć wydarzenia, wybierz z tego pięć dobrych zdjęć, niech każde zdjęcie będzie postem na kolejny dzień.
Mhm. Okej.
A nie wrzucasz miniaturkę całego, całej grupy i nie ma tam żadnego opisu poniżej, który daje wartość dla odbiorcy, czyli on już te materiały oglądając może się czegoś z tego nauczyć.
Mhm. Dobra.
To jest na poziomie komunikacji. A na poziomie sprzedaży mówisz, że lepiej wychodzi Ci sprzedaż przez telefon i przez rekomendacje.
Mhm. Tak, <laughs> chyba sobie, no.
Dobra, więc nie zakładaj, że komunikacja online będzie robić sprzedaż, niech ona będzie Twoim takim kanałem dodatkowym i kanałem P R-u, ale Twoja sprzedaż główna niech będzie przez telefon i przez prywatne wiadomości, przez rekomendacje.
Okej. Mhm.
I wtedy bardzo łatwo Ci jest zwiększyć liczbę uczestników o kolejne dziesięć osób.
A ja wiesz, gdzieś tam tarłam się, nie? Że, że jednak, e, powinnam pięćdziesiąt procent swojego czasu przeznaczyć na telefonowanie i to mi zajęło wcześniej naprawdę te prawie cztery godziny, gdzie piątą godzinę, e, powiedzmy robiłam posty, plakaty i, i, i tak dalej. Em, i to mi zajmowało, to zajmuje bardzo dużo czasu z każdą kobietą porozmawiać, czy z każdą, e, naprawdę to jest, i stwierdziłam, okej, muszę to zrobić pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, wchodzę na Instagram, taką miałam myśl, nie?
Dobra, ale na, teraz masz etap testowania swojej wizji projektu.
Mhm.
Jeżeli masz odwagę, kompetencje i skuteczność w sprzedaży telefonicznej, to rób to, ale dołóż do tego to, że jak dzwonisz do kogoś, to nagraj siebie na wideo, swo- swoją, jak mówisz, jak yy, argumentujesz i się okazuje, że z tego masz część materiałów do siebie na YouTube'a.
Okej. Mhm.
I pokazujesz, dokumentujesz ten proces yy, powstawania całego eventu.
Mhm. Okej.
I Twoja komunikacja dzisiejsza może być taka, że hej, wykonałem dzisiaj szesnaście telefonów, zajęło mi to cztery i pół godziny i główne rzeczy, jakie przewijają się w tym y, moim dzwonieniu do Was, jest to, to, to i to, i to i to.
Mhm. Okej.
I to są rzeczy, które później komunikujesz na Instagramie, Facebooku czy YouTubie, bo Twoje wnioski z tych rozmów to są właściwe, znaczy Twoje wnioski, to słyszysz od nich podczas rozmów telefonicznych, to są powody, dla których oni przychodzą albo nie przychodzą.
Mhm. Okej.
I to jest szacun za to, że dzwonisz, bo ludzie nie chcą dzwonić. Chcą zrobić internet bez dzwonienia.
Mhm.
I nie czują, czego w ogóle ta druga, ta druga grupa potrzebuje.
Ym, Ja też e, przy rozmowach z dziewczynami zawsze zadaję pytanie, ym, na jaki event chciałabyś przyjść? Co musiałoby być na tym evencie? Mm.
To nie jest dobre pytanie, bo przerzucasz na nich odpowiedzialność za wymyślenie eventu.
Okej.
Przedstaw im trzy propozycje.
Mhm, dobra.
Ale takie, że i tak jedna z propozycji jest tą, którą ty faworyzujesz, którą ty chcesz zrobić.
Mhm.
Bo jak chcesz zrobić jakiś temat, to ty chcesz go zrobić z serduchem, nie? I chcesz wokół tego znaleźć ludzi, którzy będą również za tym pomysłem.
Mhm.
Więc przedstaw im trzy propozycje, które bardziej wolą.
Mhm.
Jeżeli jedna propozycja zdecydowanie wy- wygrywa, to w tą stronę idź.
Okej.
Ale teraz, jeżeli robisz ankietę na Facebooku, jaki event chcecie i tam masz na przykład sześćdziesiąt osiem lajków pod spotkaniem o marketingu, trzynaście o beauty, a trzysta osiemdziesiąt dziewięć o wędkarstwie, no to jeśli idziesz w kierunku tego tematu wędkarstwa, w ogóle pomysł z czapy, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale oni pokazali, że coś innego chcą niż to, co masz do, do zaproponowania, to to te, każda osoba, która zostawia ci lajka, powinna od ciebie dostać prywatną wiadomość: dobra, robimy dokładnie taki event, czy jesteś gotowy dzisiaj kupić do niego bilet?
Y, Rozumiem.
Jeżeli nie, ja to upraszczam, ty to mięciutko musisz zrobić.
Mhm. Rozumiem. Mhm.
Jeżeli nie, to czego naprawdę ci brakuje, aby na ten event przyjechać?
Mhm.
I nagle z grupy trzysta pięćdziesiąt lajków masz sto pięćdziesiąt zainteresowanych osób, z czego sto kupuje bilet.
Mhm. Mhm.
I kupuje go dzisiaj.
Bo miałam taki fenomen, e, dziewczyny bardzo chciały, n- nieważne o nazwisko, kobietę, która prowadzi sport i żeby z nią poprowadzić e, właśnie godzinny sport.
Mm.
W momencie, kiedy dowiedziałam, i to było prawie, nie wiem, dwieście lajków i dwieście właśnie, tak, tak, my przyjdziemy na sto procent.
Mm.
W momencie, kiedy zrobiłam kalkulację, przeliczenie na bilet i, i możliwości sponsoringu, gdzie możemy, ob-, bo w ten sposób pracuję, że szuka, e, sponsorzy u nas, e, do-, re-, finansują nas i my przez to obniżamy bilet, cenę biletu.
Mm.
Inaczej nie, nie jest to dla mnie jakoś tam możliwe. Mm, I w momencie, kiedy było już załatwione praktycznie, miałam praktycznie po-, podpisać kontrakt, ale chyba natrafiłam nawet właśnie wtedy, to było pół roku temu czy więcej, na twój, em, live i powiedziałam, i pomyślałam sobie, okej, prze-, przedzwonię prawie do wszystkich i zapytam, czy dziś kupuję bilet, bo mamy przedpłatę przynajmniej dwóch miesięcy, tak, żeby zapłacić sześćdziesiąt procent <laughs> kontraktu, e, i, e, za prelegenta.
Mm. Mm. Ale za salę czy za prelegenta? Okej.
Więc, e, a ja mówię, finansuję swoją grupę jeszcze środkami prywatnymi, ale jest okej, to był mój wybór, e, trzymam się tego, e, więc, e, sprzedałam, znaczy zarezerwowałam miejsca trzydziestu osób z dwustu sześćdziesięciu, jak się nie mylę.
Mm. Mm.
I to była osoba, którą znają wszyscy, to jest nieważne nazwisko, więc dla mnie to był taki pewien fenomen, em, gdzie jest problem?
Dobra.
<laughs>
A z tego jest jeszcze inny wniosek, że nie możesz mieć prelegentów, który, prelegentów, którym płacisz.
E, wiesz, poczucie własnej wartości grupy inaczej. Dwa lata temu ja, za-, tak jak mówiłam, założyłam tą grupę, żebyśmy się po prostu spotykały, nie?
Spoko, dobra, ale to mnie w ogóle nie interesuje.
I to, tylko wiesz...
Mówimy o tym, dlaczego masz takie koszty albo ich nie masz.
Mhm.
Czyli jeżeli masz prelegenta, prelegentkę, która chce pieniądze, to sorry, to nie jest event, na którym stać cię na to, żeby takie osoby mieć za pieniądze.
Mhm. Mhm.
Ja uważam, że jak ktoś ma rozpoznawalność, brand i biznes, to przyjeżdża w dwóch wariantach. Bardzo drogo albo za darmo. Jak jest środek, to myślę, że nie warto w to w ogóle pójść.
Mhm.
Więc ty na twoim evencie możesz komuś pokryć koszty hotelu i przelotu, ale nie, że pokrywasz wynagrodzenie.
Dokładnie. Mhm.
Bo wybrałeś sobie biznes taki, że, znaczy biznes, bardziej fundację, ruch społeczny, że chcesz robić eventy, żeby tylko do tego nie trzeba było dokładać i ty nie możesz dołożyć ani złotówki, bo dokładasz dużo swojego czasu.
To społeczne. Mhm.
Twoim wynagrodzeniem satysfakcja, promocja, network.
Dużo wartości, które mnie wzmacniają.
Oczywiście.
Mhm.
Tylko że nie możesz mieć prelegentu, w którym płacisz pieniądze.
Tylko a propos tej ankiety, nie? Tego kierunku. I tutaj masz rację, ja też wtedy stwierdziłam, okej, nie mogę iść tą drogą, bo to już pójdzie całkiem wszystko na dno, nie?
Dorota, ja chciałem zrobić w dwa tysiące osiemnastym roku event z Garym Vaynerchukiem w Polsce. Zrobiłem sobie kalkulację, dokładnie wiedziałem, ile potrzebuję takiej, takiej biletu sprzedać i wyszło mi, że ja jako Marcin Osman i moja społeczność nie kupimy takiej ilości biletów, jaka jest potrzebna, żeby pokryć ogromne koszty. I co? Nie zrobiłem tego eventu. Tam pół roku później ktoś innego zrobił, byłem partnerem tego wydarzenia i tyle.
Okej.
Excel pokazał, że kurna nie.
No właśnie.
Nawet jak bardzo duży entuzjazm mam wobec tego autora i ludzie mówią, ale super, ale super, ale jak powiedziałem, że trzeba wyłożyć, wiesz, półtorej koła na bilet, to ludzie już wymiękli. A trzysta bym zapłacił. Może. Ale ten prelegent się w żaden sposób nie spina w tańszych biletach niż e, tysiąc półtorej.
Mhm. Mhm. Wiesz, em, starałam się, nie wiem, czy to jest dobre, na każdych naszych spotkaniach, ponieważ są to spotkania skierowane do kobiet, em, dać wartość kobiecą. Em, to nie są długie prelekcje. Czy ty uważasz, że to jest dobre połączenie? Bo w-, według mnie pomyślałam sobie, okej, jeżeli ktoś nie jest, y, nie, ko-, social media nie są jego konikiem, ale chętnie przyszedłby na spotkanie, w którym, y, jest dużo networkingu, to, to, to też trzeba i networkingu międzynarodowego, bo od naprawdę dwóch spotkań ostatnich mamy publiczność już międzynarodową w znaczeniu Polek żyjących poza granicami Monachium i Niemiec.
No to pytanie kluczowe jest takie.
Mhm.
Jaką wartość dajesz, dajesz grupie, która powraca cały czas? Czy masz grupę dwudziestu do trzydziestu procent osób, która za każdym razem na tym wydarzeniu jest? Dobra. I to jest twoja najważniejsza grupa.
Okej.
Pytanie, dlaczego on, one przychodzą? Co jest prawdziwym powodem tego, że one przychodzą?
E, Po pierwsze też e, jestem e, ja człowiekiem, który nienawidzi narzekać i jeżeli któryś zaczyna mi narzekać, ja mówię stop. I w tej grupie kobiet są kobiety, które nie narzekają, bo one już to czują, że jest...
Dobra, ale co na tym wydarzeniu mają, że przychodzą? Mają ciebie jako lidera grupy.
Dokładnie, to jest raz. Po dwa, um, dużo networkingu. Po trzy, um, zawsze się czegoś wartościowego uczą. Czy to jest motywacja, czy to jest...
Dobra, a co by było, gdyby tworzyć event wokół Ciebie, gdzie gość jest tylko dodatkiem? Czyli jest event Doroty Fydy, która robi takie, takie spotkania i tym brandem ściągamy ludzi, a na przykład ja jestem dodatkiem do tego, a nie gościem, nie głównym gościem.
Mhm. Mhm. No to musi mi kliknąć, wiesz, jeszcze nie czuję wartości grupy może, nie wiem.
No ale to, co powiedziałaś, one przychodzą dlatego, że tam powiedziałeś, że nie narzekasz. Czyli je przyciągasz tym, jaką osobą jesteś.
Myślę, że tak. Myślę, że w dużym stopniu.
Właśnie.
I też zawsze robię z nimi ćwiczenia, które po prostu mi z głowy przyjdą i mamy dużo radości w tym, co robimy. W znaczeniu nie tylko radość kobiecą, ale ja mam naprawdę pozytywny feedback, że pamiętają o danym ćwiczeniu w momencie, kiedy mają kryzys, czy nie wiem.
Właśnie. Doskonale. Więc masz swoją grupę fanów na poziomie dwadzieścia trzydzieści kobiet, które są na każdym twoim wydarzeniu. Tak?
Myślę, że tak.
Dobra. Więc ja bym poszedł w głębsze rozpieszczenie tych uczestników, zobaczenie, czego oni głębiej potrzebują i w ogóle bym się nie martwił ludźmi, którzy nie przyszli na wydarzenie albo którzy są po raz pierwszy.
Okej. Mhm. Okej.
Bo, ty, bo teraz skupiamy się zbyt mocno na ludziach, którzy nie przyszli, że grupa jest mała, albo tych, którzy nie przyszli na kolejne wydarzenie, a nie na tych, którzy za każdym razem na tym wydarzeniu są.
Mhm. Mhm. Okej.
Nie? Więc co ja mogę zrobić, żeby pójść w głębszą relację z tymi uczestnikami?
Mhm.
Co by było, gdyby właśnie uczestnicy byli prelegentami kolejnych wydarzeń, gdybyś z tymi uczestniczkami robiła wywiady, rozmowy, live'y, dając im promocję, ekspozycję, jak wtedy to by się rozrosło?
Mhm. Okej.
To jest moje pytanie i hipoteza do sprawdzenia, jaką ja bym testował.
Mhm. Dobra.
Żeby pracować z tymi, którzy już chcą ze mną pracować.
Okej.
I to jest łatwo o tym zapomnieć, że tworzysz treści dla ludzi, którzy już Cię oglądają, a nie dla tych, którzy nawet nie wiedzą, że istniejesz jeszcze.
Mhm. Mhm. Bo dla mnie pewnym fenomenem była dziewczyna, która mm, pytam, przesłała mi multilevel marketing e, propozycję. Ja jej powiedziałam, słuchaj, nie mam przestrzeni czasowej, ale dziękuję Ci za ofertę. E, oczywiście przedstawiłam też e, to, że ma ona również możliwość e, wystąpienia u nas, bo też daje taką możliwość, że firmy mogą e, zapromować w pięciominutowej prelekcji i tak dalej.
Na pewno, na pewno.
A ja się zapytałam, wiesz co, powiedz mi, czy, czy ty wiesz, czym ja się zajmuję? Ona mówi, chyba jesteś w jakiejś mm, firmie kosmetycznej. I ja mówię, ale kobieta, która mnie nie zna, kobieta z Polski, ja mówię, skąd ten wniosek?
Mhm.
Mówi, bo ty cały czas widzę, że pięknie wyglądasz i, i, i to było <laughs> dla mnie tak szokujące, gdzie wydawało mi się, że na Instagramie w ogóle nie przesyłam informacji dotyczącej jakiejkolwiek sprzedaży beauty.
Tak, ale na Instagramie pokazujesz swoje ładniusie zdjęcia i to jest spoko.
Okej.
Czekaj sobie wejdę na Instagram.
W sensie, wiesz, że wpadła na pomysł, że jestem w jakimś marketingu sieciowym kosmetycznym.
Bo tak, jeżeli...
I to było dla mnie takie, wiesz, zderzenie się z murem mojej komunikacji.
Ale zobacz, jeżeli na Twoim Instagramie widać piękne zdjęcia sesji, nie do końca wiadomo, o co chodzi, to od razu ludzie sobie łączą, że beauty i M L M.
Mhm.
I to nie jest nic złego robić beauty i M L M, tylko ty, tylko ty tego nie robisz.
Rozumiem, dobra. Nie, nie, tylko, <laughs> tylko ja tego nie robię dokładnie.
I teraz musisz ludziom lepiej tłumaczyć, w jaki sposób, e, kto ma do ciebie dotrzeć.
Dobra.
I teraz dalej, jeżeli robisz takie zdjęcia, to musisz większą wagę przyłożyć do tego, w jaki sposób one się na tym Instagramie pokazują. Czemu na połowie zdjęć masz uciętą głowę w ogóle?
Rozumiem. Mhm.
Wiesz co, no tak jak mówię, z tym Instagramem nie, nie, uda, nie ukrywam, że e, po prostu mówię, robię, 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 zobaczę, gdzie to mnie zaprowadzi i...
Okej, w porządku jest to, że to robisz, to jest super, ale takie błędy, które tu widzimy od razu, są łatwe do poprawienia, bo sama je widzisz.
E... <laughs> Mhm. Dobra.
Czyli czemu widząc, że masz uciętą głowę za każdym razem, tego nie poprawiasz?
Mhm. Dobra.
I teraz to zdjęcie ściąga uwagę ludzi, którzy chcą zobaczyć ładną, biznesową kobietę. Klikną like, spoko, ale dla nich nie ma wartości poniżej.
Mhm. Dobra.
Zobacz. Jest jeden cytat. I co?
Mhm.
Wytłumacz, skąd to zdjęcie się wzięło, o co w tym zdjęciu chodzi, albo użyj go jako ściągnięcia uwagi, a obok ten cytat, cytat czy tekst, który na zdjęciu się pojawi, zrobi pozostałą robotę.
Dobra. Mhm. Mhm. Dobra.
I nie chodzi stricte o tłumaczenie, jak dokładnie robić komunikację na Instagramie, tylko jak robić komunikację siebie.
Mhm.
Czyli, a czy ja się zgadzam z tą panią, która ci powiedziała, że wyglądasz, jakby pracowała, jakbyś pracowała w branży beauty, no bo są e, ładniusie zdjęcia, e, zdjęcia kobiece, takie typowo e, sweetaśne, ale o co chodzi?
Właśnie dlatego tu jestem. Okej. Mhm. Okej.
Czyli dobra, jest zdjęcie z kotem, super, ale o co chodzi?
Mhm. Dobra.
To nie prowadzi w żaden sposób do wydarzenia, które organizujesz.
Mhm. Czyli wszystkie te moje e, posty kierowałbyś, teraz mi taką myśl też super poddałeś właśnie, żeby z każdego to, co robię, kierować w to jedno. To dla mnie nie było...
Mm, tak, no bo tam twój cel jest taki, żeby oni zobaczyli wydarzenie, które organizujesz.
Um,
To jest pierwszy krok, a drugim, aby podjęli decyzję, czy chcą w nim być, czy nie.
dokładnie. Mhm.
Ale jeśli nie wiedzą, że to wydarzenie jest w ogóle, to nie mają jak decyzji podjąć w ogóle, czy chcą w nim wziąć udział, czy nie.
Mhm.
I zobacz, to zdjęcie może dokładnie być takie, jak jest, ale tu musisz wytłumaczyć im jasno, o co w tym zdjęciu chodzi, o co chodzi w Twoim projekcie i co ma wspólnego ten projekt, co zdjęcie z Tobą.
Dobra, mam to. Mhm. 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 Okej.
To mi się kojarzy z zdjęciem, gdzie ja jestem, e, jestem na rybach, robię sobie zdjęcie z rybą, którą trzymam, którą właśnie złowiłem.
Mhm.
Co to ma wspólnego z biznesem?
Okej.
Ma, jeśli ja wytłumaczę im.
Mhm.
Ja robię tak, że robię sobie zdjęcia casualowe, normalne, hobbystyczne wręcz. Też mam zdjęcie z psem, yy, tylko jeszcze jest nieużyte. I dopiero muszę wymyślić, nawet nie historię, bo historia mi się kojarzy z czymś zmyślonym, ale wymyślić, yy, co ja chcę w tym zdjęciu przekazać, żeby to kierowało do książki tej, tej, tej czy tamtej.
Mhm. Mhm. Dobra.
Bez tego to jest taka randomowa, lifestyle'owa komunikacja.
Mhm.
A mnie interesuje to, żeby za każdym razem docierać do, żeby zwiększać szanse przy kliku w moją stronę internetową.
Mhm. Mhm. Okej. Mhm. Mhm. Rozumiem. Nie no, masz rację w stu procentach i teraz ten obraz też mi się naświetlił, nie? Że faktycznie tego nie robię, że rzucam, wypuszczam coś w świat, to jest fajne, powiedzmy, są lajki, czy są komentarze, czy, czy jakieś tam opinie, ale nie prowadzi to do mojego celu głównego, nie?
I wiesz co, i w każdym tekście, jaki u Ciebie widzę, w każdym jest takie mocne komunikowanie siebie.
Mhm. Dobra, rozumiem.
W każdym. I to bym zmienił, żeby stać się bardziej kumplem odbiorcy i albo dzielisz się swoimi lekcjami, a to, że jesteś zajebista, ma wynikać z tego, co oni cię utrzymują, a nie z tego, że piszesz, że jesteś zajebista.
Okej. Mhm.
Ja wymyśliłam, ja się staram, ja robię, ja jestem męczennikiem tutaj na emigracji, który sprawi, że coś... Nie.
Dobra.
Jak to ci kliknie, to też narracja się w ogóle zmieni twojej komunikacji w całym internecie i tym, co
Wiesz, bo we wnętrzu jestem e, niesamowicie wdzięczna publice i jest też ta interakcja, ale e, nie umiem, nie potrafię tego, wiesz, jakby zakomunikować.
ja ci w to wierzę, ale dlatego
Wydawało mi się, że budowanie brandu to jest to ja i to mnie włożyło do...
właśnie, więc nie buduj w ogóle brandu, niech on się sam wybuduje.
<laughs>
To jest też typowy błąd, jaki my widzimy u naszych ludzi wokół, którzy działają, że oni budują ten brand.
Mhm.
Ktoś powiedział o brandingu, zaraz budują brand, robią sobie sesję zdjęciową i to jest ich brand.
No właśnie to mnie zgubiło gdzieś tam. Dlatego jakoś tak e, wiedziałam, że coś jest nie tak, ale nie do końca wiedziałam, w którą stronę iść, no nie?
Wszystkie zdjęcia... Zobacz, dziewięćdziesiąt dziewięć procent zdjęć, jakie u nas na Instagramie widać, są zdjęcia zrobione e, iPhone'em.
Mhm. Mhm.
I to nie są zdjęcia sesyjne, one są e, bardziej dopasowane do odbiorcy.
Mhm.
Jeżeli mam zdjęcie sesyjne, tak jak tutaj, nawet nie, też było zrobione iPhone'em, tylko wygląda bardzo dobrze, a zrobione z iPhone'em, to jego używam do zakomunikowania jakiejś akcji sprzedażowej.
Mhm. Mhm.
Cały czas.
Rozumiem.
To jest zdjęcie robione tutaj na ścianie przy y, też iPhone'em.
Mhm.
I ono jest bardziej randomowe, nie jest takie idealnie wymuskane. To jest zdjęcie z konferencji, ale mm, to nie jest hej, byłem na konferencji, było zajebiście, tylko jest jakaś moja lekcja przemyślenia z tego tematu, która może się przysłużyć odbiorcy.
Mhm. Okej.
Przykład z wczoraj też na storysie. Oglądałem wideo edukacyjne, gdzie sobie e, zapisałem lekcję. Pomyślałem, hmm, podzielę się z tymi lekcjami z moją społecznością. To jest lekcja od Brada Lee.
Mhm.
Powiedziałem, kim on jest, że mam lekcję dla ciebie. Dałem im dokładny print screen moich notatek, dokładnie to, co sobie zanotowałem i już.
Mhm. Mhm.
I zobacz, to, co i tak było na moim telefonie zapisane już, dało mi od tysiąc trzystu do tysiąc dwieście odsłon na storysie.
Mhm. Mhm.
Po prostu podzieliłem się moimi notatkami. Teraz pytanie, co zobaczę, jak wejdę do, do ciebie?
Mhm. No teraz dziś ostatnio niewiele, w sensie tylko wystąpienie.
No dobra. Eee... Okej, i teraz spójrz. Przeanalizujmy dokładnie twoją komunikację.
Mhm.
Czyli tak, co widzi odbiorca? To jest takie sobie zdjęcie.
Mhm.
Takie sobie.
Okej.
Szału nie ma. Ale widzi, jestem zajebista, bo się szkolę, a ty nie.
Mhm.
To jest komunikat odbiorcy.
Aha, okej.
Intensywny weekend. Miałem zajebisty weekend, a ty nie.
Mhm. Okej.
Dalej. Już na trasie, jutro start. O, jestem zajebista, ale się dużo przemieszczam, cisnę, nie?
Mhm.
Dalej. Tu jest post sprzedażowy, czy z kimś się widzę u siebie na wydarzeniu.
Mhm.
Mm, to jest lifestyle, że tam jadę do Marcina Osmana i tak dalej.
Mhm.
To jest najbardziej spoko zdjęcie. Znaczy komunikat.
Mhm.
Nie, że do Osmana to jest zajebiste, tylko że to jest lifestyle'owy komunikat bez sprzedaży, bez napinki, bez zajebistości. A tutaj masz takie komunikowanie...
Co byś dodał? Dołożył, zmienił?
Dobra, czyli inaczej, co bym...
Powiedzmy na jednym przykładzie konkretnym.
Dobra, co bym z tego zdjęcia zrobił?
Mhm. Mhm. Mhm.
Bym go nie publikował.
Mhm.
Bo to jest słabe zdjęcie.
Okej.
Jeśli masz story, no to użyj opcji wideo na story.
Mhm.
Czyli nagraj te dziesięć sekund wideo, ale jedno story to może pokazanie, gdzie jesteś, ale w drugim wytłumacz, czemu tam jesteś.
Mhm.
Czyli ja bym powiedział tak. Ostatnie trzy dni spędziłem na bardzo intensywnym spotkaniu, szkoleniu, a wszystko po to, żebym mogła jeszcze lepiej Wam służyć, bo wiem, jak ważne jest to, jak występuję przed kamerą na naszych spotkaniach.
Mhm. Mhm. Gdzieś tam na, na facebookowym poście wczoraj pojechałam z, też właśnie z, tą, z tym tekstem, ale nie do końca chyba mi tam gdzieś to jeszcze wyszło, nie?
I znowu powtórzę, to, to nie ma być tutaj nasze spotkanie na temat, co dokładnie postnąć czy kliknąć, ale chodzi o mindset tego, co Ty komunikujesz i co Ty myślisz.
W sensie nie, chodziło mi taki... E, ko, mhm. Rozumiem.
No bo to jest tylko odzwierciedleniem e, Twoich przekonań w zakresie tego, co ludzie powinni zobaczyć.
Mhm.
Czyli tak widzę dużo kreowania brandu, dużo mówienia o sobie, bo wydaje ci się, że jest to dobre, a my robimy inaczej.
Mhm. Mhm. To znaczy moją intencją było nie e, pokazanie się jako osoby, która podróżuje.
Hmm? Mhm.
Moją intencją to jest, prze-, przekaz jest to, co zrobiłam źle.
No właśnie, ja ci wierzę, ja ci ufam, wiem.
Moją intencją <laughs> było coś innego. E, bardziej e, jestem teorii, to co mówisz, to robi, to robi. No inaczej, to co powiesz, usłyszysz, to robisz. Ten działacz, tak? Bo taka jestem.
Hmm?
Wdrażam, tak jak ten projekt, idea, lecz za dwa tygodnie był event. To, że było pięćdziesiąt osób i tak dalej. Tylko teraz jedna moja taka rzecz była, że tym przekazem pomyślałam sobie na przykład tutaj na szkoleniu, że po, in, dla mnie było ważne i jak to zakomunikować. Też szkolmy się, nie? Też działajmy, też coś róbmy.
Ale to nie wynika z tego w ogóle.
Dlatego tu jest ten zgrzyt, rozumiesz?
Nie, więc pytanie, czemu jak masz jakąś myśl, chcesz ją przekazać, to robisz coś innego niż to, co powinnaś?
Mhm. To jest super tip, na pewno go zastosuję.
Bo wydaje ci się, że powinno to być inaczej zakomunikowane, że powinno inaczej wyglądać.
To było moim takim intencją komunikacji, że nie tylko gadam, tylko działam faktycznie, mimo tego, że czasami jest, kurde, niezły wycisk. I tego chciałabym, em, tego odbicia lustrzanego o, e, chciałabym zobaczyć u swoich kobiet, które prowadzę.
Mhm. Ale to zobaczysz, jeżeli...
I no właśnie, <laughs> nie, nie do końca jest ta komunikacja.
Okej, dobra. Wszystko, co my robimy, widać u nas w internecie.
Mhm.
I teraz przelećmy sobie przez mój Instagram.
Mhm.
Co, tu, co u mnie się dzieje? Dobra. Zobaczyłem, że wyskoczyły powiadomienia o tym, że jest podcast, e, odcinek podcastu... E, czekaj, tutaj.
U Gary'ego i u mnie jednocześnie pojawiło mi się powiadomienie. Więc zrobiłem sekundowy ruch print screena i stworzyłem w ciągu sekundy jeden kawałek kontentu.
Mhm. Mhm.
Wrzuciłem do siebie na Instagram.
Mhm.
Ludzie, ludzie wiedzą, że jest odcinek podcastu Gary'ego i że mój.
Mhm.
I że to się wydarzyło jednocześnie.
Mhm.
Dalej. Tutaj ktoś już zapostował, że słucha tego podcastu dokładnie.
Mhm.
Czyli tu już zadziałał efekt mojej pierwszej wiadomości.
Mhm.
Przekonałem kilka osób, czy jedną osobę w tym przypadku, do tego, żeby ten podcast przesłuchała.
Mhm.
Więc oni wiedzą, a podcast jest. Już ktoś sobie szuka podcastu Osmana. Dalej, to o tych lekcjach mówiłem.
Mhm.
Dobra. Tu jest pigułka wiedzy pocięta na instagramowe rzeczy.
Mhm.
Czyli mimo tego, że to wideo jest w formie minutowej na Instagramie, to tutaj robimy takie zajawki albo kierujące do YouTube'a, albo do głównego postu.
Mhm.
I tutaj jest pokazanie, jak użyć jeszcze bardziej efektywnie jednej minuty swojego czasu. Potem też mówiłaś, że efektywność czasowa jest istotna.
Mhm.
No bo jest. Czyli jeśli robimy jedno wideo, no to tniemy później na części i może je opublikować, nie wiem, twój asystent, ktoś od ciebie z organizacji, ale to jest twoje wideo, które dalej sobie poszło.
Mhm.
Nie? Nawet też to, że my teraz nagrywamy tę konsultację, jest wartością dla ciebie, dla mnie i dla mojej społeczności, która będzie mogła to później obejrzeć. I każdy może się z tego uczyć dalej. Ty możesz sobie to wideo wziąć i również komunikować u siebie w swojej społeczności i oni widzą, jak ty myślisz o tym wydarzeniu i tu przed kamerą pokazałaś, co jest twoją prawdziwą intencją, co jest komunikacja, jesteś otwarta, transparentna i oni widzą, że szukasz e, tej właściwej drogi komunikacji z nimi.
Mhm. Tak jest, dlatego tu jestem i, i wiesz, to jest taki mój główny cel znalezienia tego środka komunikacji, przekazu, który jest w sercu i który nie może wypłynąć gdzieś tam z jakichś powodów na zewnątrz.
Albo więc ja bym wyrzucił między tym, co myślisz, a tym, co robisz, jeden element, jakim jest cenzura.
Okej.
Czy takie kreowanie, żeby to było idealne.
Mm, okej.
I to jest paradoks, bo ludzie... Czekaj, skończmy teraz tą...
Mm.
Tutaj są reposty moich, mojej społeczności. Spoko.
Mm.
Czyli oni mają ekspozycję u mnie. Czyli ja pokazując ich... Czyli to jest wdzięczność w tym przypadku od Honoraty,
Mhm.
którą pokazuję u siebie i wdzięczność jest okazana tym, że ona ma ekspozycję u mnie, czyli tam tysiąc trzysta osób zobaczyło Honoratę, ktoś może kliknął, zobaczył, poszedł szukać, kim ona w ogóle jest. Tak samo tutaj u Fabiana. Fabian dostał właśnie paczkę. On ma ekspozycję u mnie, ja mam reklamę, bo on chwali się prezentem, znaczy zakupami, które dostał i sobie to żyje, plus zajmuje to mikrosekundę.
Mhm.
Nie? E, czekaj, zgubiłem wątek, miałem taką myśl e, powiedzieć, która wynikała wcześniej z tego, co mówiliśmy, że nawet na tym wideo też powiedziałaś dokładnie, co jest twoją intencją, po co to robisz, jakie masz problemy w komunikacji. I znowu, nie kreowałbym, nie tworzyłbym, tylko dokumentował.